Cześć, witajcie moi drodzy, ja jestem Dawid Frank i w dzisiejszym odcinku pokażę Wam bardzo ciekawe eksperymenty z gorącym lodem, które jest łatwo powtórzyć oraz zaskoczyć swoich znajomych. A na końcu będziecie mogli wygrać ode mnie prezenty w postaci powerbanków, także serdecznie zapraszam na odcinek. Do naszego eksperymentu będziemy potrzebować tylko i wyłącznie sodę oraz ocet, który ma być 80%. Na każde 100 g octu będziemy potrzebować 88 g sody i 20 ml wody. Mieszać to wszystko polecam w wiadrze, dlatego że piana, która się utworzy, będzie podnosić się do góry i trzeba będzie jej kontrolować. Aby wszystko dokładnie wymierzyć, skorzystam z wagi, a więc dla 1 litru octu potrzebuję 880 g sody. Wodę dodamy później. Teraz trzeba wlać ocet oraz wsypać sodę. Kto ogląda moje poprzednie filmiki z eksperymentami, wie, że soda z octem wytwarzają dwutlenek węgla. A więc jeżeli umieścimy do tego wiadra świec, to po chwili ono zgaśnie. Po więcej informacji również zapraszam Was na poprzedni filmik z eksperymentami. Po godzinie czasu możemy wlać 200 ml wody. Otrzymaliśmy proszek, który nazywa się octan sodu i którego właśnie potrzebujemy. Teraz możemy wszystko zagotować, aż nasza ciecz będzie przezroczysta. Minęło 1,5 godziny i możemy naszą ciecz przelać do słoika. Natomiast zanim przejdziemy do eksperymentów, to trzeba naszą ciecz ochłodzić do temperatury pokojowej. Koniecznie trzeba zamknąć słoik, bo nawet malutka drobinka octanu sodu spowoduje jego krystalizację. Jeśli nanieść trochę octanu na palce i je zanurzyć, to pójdzie krystalizacja i ręka zastygnie w lodzie. Natomiast nie zalecam to robić, ponieważ krystalizacja odbywa się z dużym wytwarzaniem ciepła. Jak widać na termometrze ponad 50 stopni. Dodatkowo dzięki cieczy można robić różne dziwne figury. Ja na przykład zrobiłem coś takiego. Octan sodu jeszcze wykorzystuję w jedzeniu. Tak, ja nie pomyliłem się. Jest to konserwant E262 i często możecie go spotkać w słodyczach. Na krystalizację octanu można patrzeć wiecznie. Można też pokazać sztuczkę magiczną znajomym. Dlatego połóżcie kryształ sodu w rękę i umieśćcie ją nad szklanką, a w którymś momencie po prostu ją wyprostujcie. Lód zacznie się krystalizować, a znajomi będą się zastanawiać, jak zrobiliście z wody lód. Przechowywać kryształy możecie w plastikowym pojemniku, tylko nie zapomnijcie go zamknąć, a komu się nie chce robić samemu octan sodu, zawsze może go kupić. Tak jak mówiłem na początku, mam dla Was 3 powerbanki, które są bardzo przydatne w życiu codziennym, ponieważ dzięki nim możecie 2 razy naładować baterię swojego telefonu. Aby taki wygrać, musicie zaobserwować mój Instagram, polubić zdjęcie i napisać komentarz. Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Możecie też zasubskrybować mój kanał oraz dać kciuka w górę pod tym filmikiem, to jest bardzo przydatne dla kanału. I nie zapomnijcie, że wkrótce będzie nowy odcinek. Trzymajcie się, na razie.